W studiu Dziennika Związkowego gościmy dziś dwie najbardziej roztańczone panie doktor w Chicago. Jest z nami doktor Ola Głodek, witam serdecznie, i pani doktor Justyna Zawadzki. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Obie przedstawicielki organizacji United in Dance, organizacji, która choć młoda, to przebojem wdziera się na taneczną polonijną scenę. Jesteśmy tutaj, żeby zaprosić Was na dwa wspaniałe wydarzenia, które już na przełomie listopada i grudnia tutaj w Chicago się odbędą. Od której zaczynamy? Która ważniejsza?
Myślę, że od tej głównej, od turnieju.
Tak, ja myślę, że ten główny sprawca tego, że w ogóle tu jesteśmy i główny pomysł i główna idea, za którą to wszystko idzie, to turniej tańca.
Turniej tańca.
Tak.
Drodzy Państwo, mamy tutaj piękny plakat. Turniej tańca zaplanowany jest na 6 grudnia, na Mikołajki.
Mikołajki, tak, Mikołaj też będzie, prezenty będą przy okazji, także zapraszamy.
O! Ale będzie to wyjątkowy turniej tańca, bo nie będziemy, znaczy uczestnicy nie będą tańczyć żadnych quick stepów, foxtrotów, walców, tang. Będą tańczyć nasze tańce narodowe. Co to za formuła w ogóle? Kto wpadł na taki szalony pomysł, żeby oberki i kujawiaki tańczyć w stylu turnieju?
No to się stało w Polsce już wiele lat temu, prawie 20 lat temu. Te pierwsze turnieje tańców narodowych, polskich tańców narodowych w formie towarzyskiej zaczęły się odbywać. Organizuje je głównie organizacja CIOFF Polska, polska sekcja. Cieszą się coraz większą popularnością. Jesteśmy zresztą z nimi w kontakcie i oni sekundują naszej inicjatywie, żeby w końcu zrobić coś takiego tutaj.
No, jakie są te polskie tańce narodowe?
Tutaj ekspert.
Tak.
Pierwsze pytanie, czy polka jest polskim tańcem narodowym?
Nie.
Nie, polka nie, ale ta polka jest tak naprawdę taka przyjemna dla ucha, że ona jest wszędzie tak naprawdę, na każdym kontynencie i w każdym kraju.
Tak.
Gdzieś tam ta polka po prostu nam towarzyszy przy wszystkich imprezach. Także jest to taniec taki imprezowy i taki, że jak się cieszymy, to chętnie skaczemy i chyba to dlatego tak weszło.
Prawda?
<laughs> I takie jest tą częścią naszej radości. Natomiast nasze 5 tańców narodowych to jest Polonez Mazur, Kujawiak Oberek i Krakowiak. Także troszeczkę z naszych tańców historycznych i takich socjalnych, bo w zasadzie Polonez Mazur to takie to były tańce. Natomiast tutaj regiony krakowski nasz i południe trochę Polski i centralna Polska, Kujawiak i Oberek się znalazły na tej liście.
Słuchajcie, ja na tańcu się nie znam. Opowiedzcie mi, jakie są różnice, podobieństwa, charakterystyki wszystkich tych tańców.
Zapraszamy na warsztaty, o których będziemy mówić, ale
Tam
<laughs>
zaraz
można się nauczyć.
Tak, tam można
troszeczkę tam będzie najlepsze, ale zaraz powiemy.
Ale tak
praktyczną wiedzę zdobyć.
poproszę takiej analizie w pigułce.
W pigułce, okej, więc w pigułce jest to tak. Ogólnie zapraszamy też na naszą stronę, ja tam mam pogadanki przy kawie i tam się więcej rozwodzę na temat naszych tańców i ich charakteru. Także zapraszamy na unitedindance.org i na social media, na Facebook, także tam się możecie ze mną przy kawie spotkać właśnie na tych pogadankach.
I też na social media, bo tam wszystko jest.
Natomiast Polonez, nasz taniec narodowy, piękny, dostojny, historyczny, tak, wyszedł z chodzonego i w zasadzie rozpoczynający nasze bale, nasze imprezy właśnie takie ważne dla nas.
Chodzony.
Piękny, dostojny, natomiast później troszkę szybszy, idzie Mazur za tym, już z animuszem, już z naszą tą duszą sarmacką, troszkę więcej popisów, szybsze tempo. Natomiast Krakowiaka chyba każdy zna, skoczny, wirowy po kole, w cwale, także znacznie szybszy. Kujawiak to jest nasz taki romantyczny taniec, taniec zakochanych często, ale przede wszystkim taniec w parze, przedstawiający dużo naszych emocji i właśnie tej radości z tańca razem i szacunku do siebie w parze. Natomiast zazwyczaj po nim wchodzi kujawiak, jak już się tak rozkręcimy i tym kujawiakiem wejdziemy w ogóle w tą radość tańca, to później już zaczyna być szybciej i szybciej, szybciej, bardziej skocznie i tam jest kujawiak i ten kujawiak już nam pozwala na popisy, podskoki, przeskoki, przepraszam, oberek, podskoki, przeskoki, przerzuty partnerek, to już jest taki naprawdę nasz najbardziej popisowy taniec, jaki można chyba w repertuarze polskich tańców znaleźć.
Oberek, oberek.
No, te tańce funkcjonują w naszej przestrzeni. My ciągle mamy ich świadomość, jesteśmy w stanie, wydaje mi się, je rozróżnić.
Rozpoznać, myślę, każdy rozpozna, nawet jak bardzo mało ma doświadczenia z tańcem ludowym, to gdzieś tam złapie charakter, a już na pewno kostiumy jeszcze do tego pomogą.
Tak. No właśnie, ale zazwyczaj widzimy piękne, wypielęgnowane, prawda, z rozbudowaną choreografią, z wieloma parami, wykonującymi najróżniejsze układy, przygotowane specjalnie do tych tańców przez wspaniałych choreografów. Ale nie tym razem, prawda?
Nie.
Tym razem nie. Tańce, turniejowa forma to jest forma, którą się tańczy w pięknych, w dalszym ciągu bardzo eleganckich strojach, ale to są stroje tak zwane wieczorowe, salonowe albo takie eleganckie stroje treningowe. Chodzi o to, no bo to jest zupełnie inny, my zresztą zapraszam jeszcze raz na nasze media społecznościowe, my tam będziemy opowiadać, czym się różni właśnie tańczenie w turnieju od tańczeniu na scenie. Więc jest to forma no, bardziej po prostu praktyczna, dostosowana do tańca turniejowego.
Kto będzie oceniał występujących?
Komisja sędziowska, którą zbudowaliśmy, w ogóle zbudowaliśmy całą strukturę tego turnieju tutaj w Stanach. Zapraszamy gości z Polski i to jest też, to będą Paulina i Szymon. Paulinę pozdrawiamy, bo ma dzisiaj urodziny.
Tak, wszystkiego najlepszego.
Piękny dzień, zresztą
Spełnienie marzeń.
Wiele tańca w dzisiejszym dniu.
niepodległości, tak? Także wiele tańca i zdrowia Ci życzymy, ale już niedługo zobaczycie Paulinę i na warsztatach, i jej partnera tanecznego Szymona, ale też właśnie w komisji sędziowskiej. Stworzyliśmy strukturę, no chodzi o to, no wiadomo, to jest turniej, to są zawody, są punkty, są wygrani, przegrani, więc ale tak jak w każdym dobrym sportowym wydarzeniu i w turnieju bardzo zadbaliśmy, żeby to była konkurencja no fair play, żeby zasady były fair play. Mamy całą strukturę właśnie szkolenia sędziów, kalibrowania sędziów, żeby oceniali dobrze. Oczywiście muszą zdać egzamin, muszą to być ludzie przygotowani, którzy no, większość z nich Skończyła, ma szkolenia w Polsce, z Polski.
Tak, większość to są choreografowie, którzy mają dyplomy nauczyciela tańca, choreografa ze specjalizacją tańca ludowego, elementami tańca narodowego, albo osoby, które już długo w tańcu są i troszkę z innego aspektu mogą go oceniać, bardziej może artystycznego, bardziej umuzykalnienia.
Z Polski.
Także mamy tak, mamy już sędziów, już czekają.
Mamy już system, mamy szkolenia, między innymi przyjeżdża mama.
<laughs> Tak, przyjeżdża też moja mama, która też jest wieloletnim choreografem i nauczycielem tańca z różnymi odznaczeniami i tak dalej, i tak dalej. I cieszę się, że będę mogła ją ugościć u siebie na imprezie.
Tak.
Także też będzie naszym gościem z Polski.
My się bardzo, bardzo się cieszymy, że nas zasila właśnie też swoją wiedzą i doświadczeniem, ale też w komisji będą osoby, które mają właśnie doświadczenie w tańcu towarzyskim, ponieważ niektóre konkurencje, zresztą możemy opowiedzieć o tym później, dla tych, którzy jeszcze się trochę może boją, wahają, żeby wystąpić w konkurencjach tańców polskich narodowych, będzie też konkurencja solo i showcase i tutaj zasilą naszą komisję sędziowską osoby, które są doświadczone w tym właśnie, w takim bardziej, no, w innych formach tańca.
No to od razu zapytam, dla kogo jest ten konkurs? Kto może się zgłosić, kto może stanąć w szranki?
Dla każdego.
Dla każdego, szczególnie dlatego, ponieważ jest to pierwszy turniej, stworzyłyśmy na tyle kategorii tanecznych, żeby każdy mógł dla siebie coś znaleźć. Oprócz tych heritage hits, czyli tych naszych tańców typowo narodowych, są właśnie solo, są showcases, nawet można się zgłosić i z innym rodzajem tańca, ale zaprezentować przede wszystkim polską muzykę i propagować tą nasze polskie piękne utwory i wtedy też można się zakwalifikować. Są małe grupy taneczne, są małe formacje taneczne. Także tak naprawdę tak, soliści, można zatańczyć duety, czyli dwie dziewczynki, dwóch chłopców, zazwyczaj to dziewczynek mamy więcej
Soliści, solo,
Tak.
chętnych, ale liczymy na to, że może właśnie ta forma tańca, która nie wymaga całej dużej grupy, żeby coś wykonać, nie wymaga strojów tanecznych ludowych i jest bardziej sportową wersją tak naprawdę tańca, że może to zachęci chłopców i podejdą do tego troszkę bardziej jak do sportu, bo jak wejdziecie sobie na YouTube i zobaczycie, jak wyglądają tak naprawdę te na wysokim poziomie tańce nasze turniejowe i powiedzmy Mistrzostwa Polski, to wtedy naprawdę można zobaczyć, że to jest forma sportowa, to jest forma rywalizacji
turniejowy.
Tak.
i te pary przeciwko sobie tańczące naprawdę prezentują wspaniały poziom tańca i no jest to coś, co warto spróbować, rzucić okiem na to chociaż.
A powiedzcie, dla kogoś takiego jak ja, kto ma dwie lewe nogi, ale lubię taniec, lubię oglądać taniec. Czy jest miejsce dla publiczności? Można się pojawić i oglądać te zawody?
Tak. Publiczność na turniej, na samą część turniejową ma wstęp bezpłatny, bardzo zapraszamy.
Po już właściwym turnieju, po przyznaniu nagród, odbędzie się zakończenie w formie zakończenia turnieju, gala i potańcówka Maki Prerii.
To może opowiedzmy, jak będzie cały ten dzień wyglądał.
Tak.
Zaczynamy o godzinie 12 rejestracją, prawda?
To znaczy tak, będzie już otwarta, można już się rejestrować, można też będzie wypróbować parkiet. Robimy to w studiu, w najnowocześniejszym studiu tańca MBM Dance Sport z piękną podłogą turniejową.
I największym w tym momencie olbrzymie miejsce, także naprawdę marzenie każdego tancerza to ten parkiet.
Tak, to jest największa sala turniejowa. Tak.
<laughs>
Sam turniej rozpocznie się już po rejestracji, po zgłoszeniach wszystkich około drugiej, 2:30. No i potem każdy dostanie oczywiście po zarejestrowaniu się, jak będziemy już wiedzieć, kto co tańczy, każdy będzie wiedział mniej więcej, o której godzinie będzie ta jego runda, czyli ta jego hit albo rundy. Natomiast później po turnieju rozdanie nagród, ale też, tak jak już Justyna wspomniała, mikołajkowe atrakcje dla dzieci i upominki, także to będzie takie też fajne zakończenie. Natomiast wieczorem będzie gala finałowa i też z potańcówką będzie DJ, będzie rozdanie nagród specjalnych, ale też w czasie tej wieczornej części będzie specjalny występ naszych gości z Polski, naszej pary medalistów i finalistów z Polski, Pauliny i Szymona.
Specjalnie.
Specjalny pokaz tych tańców narodowych w formie turniejowej, no już na takim poziomie właśnie mistrzowskim, więc bardzo, bardzo zapraszamy. Jeżeli nawet ktoś nie może przyjść na tą część turniejową, zapraszamy na wieczór.
Przepięknie. Wieczór tutaj trzeba kupić bilet, prawda? Ale bilety są w niesamowicie przystępnej
W formie donacji, tak,
Tak, bo
cenie.
to jest donacja, tak, na rozwój naszej fundacji, tak.
to jest sugerowana donacja, tak naprawdę pomoc w rozwoju fundacji, ponieważ większość sponsoruje fundacja i sponsorzy, którzy się znajdują i nam pomagają, za co im naprawdę jesteśmy wdzięczni.
Tak.
Także Ola, szef od wszystkich spraw administracyjnych, nasi główni sponsorzy.
Właśnie, wymieńmy sponsorów.
<laughs>
Zobaczcie, drodzy Państwo, tutaj cała lista firm, które pomagają.
<clears throat> No więc przede wszystkim chcieliśmy podziękować Instytutowi Rozwoju Języka Polskiego oraz Fundacji Aktywny Dialog, że nas wsparła, że stwierdziła, że to jest projekt warty dofinansowania, więc to są główni nasi właśnie grantodawcy, bo dostaliśmy grant z ich instytucji. Naszym sponsorem głównym, presenting sponsor, któremu bardzo dziękujemy, jest Polish and Slavic Federal Credit Union, Unia Kredytowa. Mamy komitet honorowy, który nas wspiera i ambasaduje nami, bo też uważa, że to jest bardzo dobry projekt, między innymi doktor prezes Polish American Medical Society, doktor Długopolski-Gach, Andrzej Krukowski, nie trzeba przedstawiać, Teatr Nasz i Kongres Teatru Polskiego, Ireneusz Mleczko, to jest sędzia turniejów tańców towarzyskich, mistrz Polski w tańcach, bardzo utytułowany, no i sankcjonowany sędzia. Doktor Bronisław Orawiec, też nie trzeba przedstawiać, związany z PAMS jako były prezydent, ale też on jest no, szefem i prezydentem Polskiego Związku Sportowego Lekarzy.
Pan Richard Owsiany również nie trzeba przedstawiać, Polish Museum of America i pani Barbara Zawłocka, której bardzo dziękujemy, a moja osobista taka bardzo dobra przyjaciółka, ale też ona jest w komisji rewizyjnej Polish and Slavic Federal Credit Union, bardzo lubi tańczyć, więc też nas wspiera. Dziękujemy dziennikowi za patronat medialny. Co tam jeszcze jest?
Patronat konsulatu.
Tak, patronat konsulatu też dziękujemy oczywiście za patronat honorowy.
Konsulatu, tak.
Myślę, że będziemy współpracować, bo to jest piękny projekt. Mamy też sponsorów właśnie no, takich rzeczowych, których tutaj nie wymieniamy, ale między innymi Hansel Insurance, Med Spa, tak? Med Spa, dr Agnieszka Chruszczyk, Endodontics Limited i wielu innych, których będziemy wspominać z czasem na mediach społecznościowych,
Tak, Med Spa, tak, także
Świetnie.
także śledźcie proszę nas.
Dziękujemy wszystkim sponsorom. Proszę Was jeszcze o informację, w jaki sposób się rejestrować, jak kontaktować się z Wami, w jaki sposób ktoś, kto chciałby wziąć udział w konkursie, w jaki sposób jeszcze może dołączyć.
No, rejestracja jest bardzo prosta. Mamy taką bardzo prostą pre-registration, taką formę, wstępną formę rejestracji. Ona jest na stronie internetowej www.unitedindance.org i tam jest, tam jak klikniecie, to tam od razu wejdziecie na stronę turnieju. Są też QR codes wszędzie właśnie na website i na mediach społecznościowych. I to jest krótka forma i da nam to do wypełnienia właśnie, w jakiej konkurencji, czym jesteście Państwo zainteresowani. I to nam da już taką wstępną informację, jak będziemy się z Wami kontaktować, to my Wam pomożemy w dalszej rejestracji.
z dalszą rejestracją.
Tak.
Zawsze jesteśmy pomocni tak naprawdę. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, nie bójcie się kontaktować z nami. Większość nas zna gdzieś tam prywatnie albo zawsze znajdzie nas na Facebook.
No jest też e-mail, tak? E-mail adres.
Jest też e-mail, także to nie też powinno być łatwe. Zresztą jeżeli w ogóle jest potrzebna jakakolwiek pomoc, są jakieś pytania, ja jestem dostępna bardziej tak fizycznie i jestem zapraszana do różnych przedszkoli, szkół, grup tanecznych, gdzie zawsze służę konsultacjom, podpowiem, jak wygląda sylabus, jakie kroki dobrać, jakie tańce dobrać, co jak może zestawić pary, także jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej.
No właśnie.
Wszystkie pytania, odpowiedzi na wszystkie pytania.
Mam nadzieję, że na wszystkie pytania będziemy w stanie odpowiedzieć, takie jest założenie. No i przede wszystkim, jeżeli ktoś jeszcze też nie jest pewien, czy potrafi, czy da radę, to absolutnie zapraszamy na te nasze warsztaty.
Tak.
To jest coś, co możecie sprawdzić, raz, że się pobawić, spotkać naszą parę, spędzić z nimi czas, bo naprawdę warto. Spróbować właśnie tak własnych sił, dowiedzieć się więcej, zatańczyć, dla tych, którzy już potrafią podszlifować umiejętności, spalić parę kalorii po Thanksgiving.
No właśnie,
Tak, to jest
<laughs> Taki rozruch trochę po
bo
świetna okazja.
Thanksgiving zaraz, bo to niedziela.
obiecaliśmy Wam, drodzy Państwo, że zaprosimy Was na dwie imprezy. Tą drugą mamy już omówioną, natomiast tydzień wcześniej, to będzie
30.
30.
niedziela, 30 Listopada odbędą się warsztaty właśnie z mistrzami z Polski.
Niedziela. Tak.
Dla kogo te warsztaty? Kto może w nich wziąć udział?
Tak naprawdę wszyscy. I nawet ci, którzy chcą posiedzieć, popatrzeć, zrobić notatki, bądź spróbować potańczyć, zatańczyć, zadać jakieś pytania i zaobserwować właśnie tych, którzy to robią na tym najwyższym poziomie. Natomiast chcemy to zrobić w paru grupach, ponieważ dla dzieci i młodszych uczestników najpierw i troszkę krótsze zajęcia, żeby ich nie zamęczyć. <laughs> Chyba że dzieci mają
Czyli dzieci mają swoją sesję od 11
O 11, tak.
swoją sesję od 11, tak, do 12:30, natomiast później dla dorosłych bądź dla tych bardziej wytrawnych tancerzy, którzy by chcieli jeszcze podszlifować, ale jeżeli ktoś chce po prostu się dowiedzieć i zobaczyć, to też zapraszamy.
do 12:30.
Jeżeli będzie większe zainteresowanie, jesteśmy w stanie to rozszerzyć o jeszcze parę grup, powiedzmy poziomami tańca. Także na razie to jest otwarte dla wszystkich.
Tak, oni w ogóle tu będą przez parę dni, także jeżeli będą, już to się zwracam i do zespołów ludowych, i do choreografów, do nauczycieli, czy ze studiów, jeżeli będzie większe zainteresowanie, to jesteśmy absolutnie
Do dyspozycji, prawda?
szczęśliwi do dyspozycji i oni też są.
Tak, możemy zorganizować jakieś spotkania.
Możemy zorganizować dodatkowe spotkania, tak.
Tak, możemy gdzieś tam zorganizować właśnie spotkanie między grupą taneczną Ani a naszą parą. Także jesteśmy otwarte na wiele możliwości i wiele propozycji, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby to przedstawić, spopularyzować i w ogóle rozpocząć taką działalność, bo jest w ogóle mało znane, natomiast sama forma jest bardzo ciekawa i naprawdę daje możliwości tym mniejszym grupom tanecznym,
Świetnie. Tak, to propagowanie tańca w tej chwili jest bardzo
No my,
indywidualnym jednostkom, które chcą zaistnieć i zatańczyć. Nie każdy ma czas na próby na przykład właśnie w dużych zespołach, albo nie każdy lubi być częścią zespołu. Są indywidualiści, którzy potrzebują się spełnić.
ważne.
Nie każdy ma tą miłość do tych strojów ludowych i może właśnie woli, żeby to były suknie wieczorowe. Także naprawdę można się w tym odnaleźć i to, że są to tańce nasze narodowe, to nie znaczy, że to jest taki typowy folklor. To jest coś, taka forma, która naprawdę dalej się prezentuje, jak gdyby dalej prezentuje tą naszą kulturę i nasze piękno naszej kultury, natomiast daje możliwość na indywidualny rozwój i troszeczkę właśnie takie bardziej sportowe podejście do tańca.
tak.
Świetnie.
No chciałam tylko dodać, jeżeli można, że my to jak najbardziej rozumiemy, że jeżeli coś się wchodzi się w coś zupełnie nowego, takiego jak ten taniec turniejowy, o którym nic się nie wie, że jest strach, jest po prostu takie trochę dezinformacja, ale my to doskonale rozumiemy, bo my od lat tańczymy w turniejach tańca towarzyskiego.
Taka niepewność, wydaje mi się, tak.
Ja nie wiem jak ty, ale ja doskonale pamiętam ten pierwszy mój turniej, że ja nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi, nie wiedziałam, co to jest hit, nie wiedziałam, co to jest runda, w ogóle nie wiedziałam, dlaczego to inne, w ogóle nie wiedziałam nic.
Tak. Świat się kręci, stroje są piękne.
Więc tak, człowiek oszołomiony, dlatego teraz chcemy, dlatego stworzyliśmy tak to naprawdę od podstaw, żeby i zaprosiliśmy też gości z Polski, żeby to po prostu, bo wiemy dokładnie, jak to jest,
Tak.
Świetnie.
jak się zaczyna.
Ja wrócę jeszcze do tych warsztatów, bo to bardzo ważna oferta i dla rodziców,
Mhm. Tak.
Tak, tak.
i dla tancerzy, dla ludzi, którzy chcieliby, którzy już potrafią.
Wiemy kiedy, powiedzcie jeszcze gdzie.
Tak, będzie to w Park Ridge,
To Justyna.
Mhm.
w studiu tańca Fred Astaire. Także gościnne progi dla nas udostępnili. Zresztą to jest moje studio tańca, z którym byłam związana przez wiele, wiele lat.
Takie macierzyste.
Więc macierzyste to tak naprawdę przez wiele lat był mój drugi dom.
Tak, tak.
I stąd cieszę się, że mogę tam zaprosić właśnie wszystkich znajomych, bo wiele lat mnie to sprawiało ogromną przyjemność, żeby tam być i tam ćwiczyć, i tam tańczyć.
Aha.
Także dziękujemy im przede wszystkim.
Tak, dziękujemy Hanie, właścicielce bardzo za Dydyński, tak.
<laughs> Hanna Dydyński, dziękujemy ślicznie za udostępnienie.
Mhm.
Trzeba się rejestrować?
Dobrze by było się zarejestrować, żebyśmy mogły jak najlepiej w zasadzie
Tak,
Rozplanować.
rozplanować, żeby każdy mógł skorzystać, bo jeżeli będzie na przykład wiele osób, które chcą posłuchać, to zrobimy formę wykładów jeszcze, albo taką bardziej formę właśnie, gdzie siedzimy, gdzie zadajemy pytania troszeczkę informacyjną.
tak, tak. Bardziej informacyjną, tak.
Natomiast jeżeli będzie więcej osób, które chcą wskoczyć w buty taneczne i naprawdę wyszlifować formę, to też jest to możliwe, wtedy będzie to bardziej intensywne.
Tańczyć.
Jeżeli będzie więcej dzieci, możemy podzielić na jeszcze grupy wiekowe. Także bardzo prosimy o wcześniejszą rejestrację, bo nam to pozwoli po prostu lepiej zorganizować samą imprezę, tak żeby każdy mógł lepiej skorzystać z tego.
Mhm. Opłata również jest bardzo symboliczna.
Tak, opłata jest symboliczna, tam jest $20, więc w zasadzie to jest dalej po prostu na wsparcie działalności, bo wszyscy robią to gratis i wszyscy po prostu robią to charytatywnie w ramach rozwoju tego
Świetnie.
Tak, nasza para, też chcę wspomnieć, oni też
projektu.
Właśnie.
Tak.
całkowicie, oni tak się zachwycili naszym projektem, że po prostu to, co robią, wszystko to jest wolontariat.
Ja muszę was o nich zapytać. Oni przyjeżdżają z Polski eksperci, najlepsi z najlepszych, Paulina Stocka i Szymon Obolewicz.
Tak. Mhm.
Kim oni są? Opowiedzcie trochę o ich dorobku tanecznym.
Tak. Oni są już wieloletnie doświadczenie. Od małego tańczyli, kiedy te turnieje zaczynały być w Polsce wchodzić. Oni od początku tańczyli.
Mhm.
Od jakiegoś czasu tańczą razem jako para, ale oni to też są bardzo zasłużeni. Oni wychodzą z zespołów ludowych. No to się wszystko zaczęło w zespołach tańca ludowego, folklorystycznego i w dalszym ciągu tą działalność prowadzą.
Mhm.
Każdy z nich prowadzi swój zespół albo swoją taką inicjatywę właśnie. Są choreografami, są instruktorami. Na naszej stronie internetowej też jest całe ich biografie są, no ludzie bardzo zasłużeni, ale przede wszystkim pasjonaci, no bo jeżeli ktoś to robi przez tyle lat, to musi mieć na to pasję, także witamy.
Tak, jeżeli ktoś chce się spakować, przelecieć przez ten ocean i zrobić to po prostu charytatywnie dla dobra sprawy, no to to już musi być pasja.
Tak, tak, to musi mieć pasję do tego, tak, tak, z pasji.
Zresztą tak naprawdę dla nas też jest to pasja, bo zawodowo zupełnie co innego
Mhm. Tak, tak,
Mhm.
robimy i jesteśmy trochę zajęte. Także tak najczęściej nasze kontakty zaczynają się od 5 rano, SMS-ami, wymienianiem informacji i kończą się gdzieś koło 11, 12 wieczorem, gdzie wtedy mamy czas.
tak. <clears throat> Tak, już po dniu roboczym.
Także to naprawdę wymaga pasji i tej miłości do tańca.
Także myślę, że chociaż to warto docenić i po prostu uszanować i zajrzeć, zobaczyć.
Tak jest.
Także naprawdę zachęcamy, no bo jest to coś nowego.
Jest to zdecydowanie coś nowego, ale fantastyczny pomysł, fantastyczny projekt. Ja nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć na własne oczy, jak wypali.
Zapraszamy, absolutnie zapraszamy.
Tym bardziej, że tutaj w Chicago mamy mnóstwo utalentowanej młodzieży, mnóstwo ludzi, którzy kochają taniec. Wy jesteście tego najlepszymi przykładami, z ogromnymi sukcesami. Tutaj polonijni tancerze rywalizują nie tylko w amerykańskich konkursach, ale na światowych,
Na całym świecie, tak.
Tak.
prawda, również turniejach.
Tak.
Więc, drodzy Państwo, zapraszamy. Najpierw 30 listopada na warsztaty, później w Mikołajki 6 grudnia na turniej. Wszystkie informacje znajdziecie tutaj w opisie. Zapraszamy również na stronę internetową unitedindance.org oraz do kontaktu e-mailowego z organizacją pod e-mailem info@unitedindance.org.
Tak.
Więc tak, ponieważ, jak ja wspomniałam, jesteśmy zajęte zawodowo i wiele rzeczy jest jeszcze na głowie, więc tak naprawdę zawsze chętnie przyjmiemy do naszego grona wszystkich, którzy by chcieli nas wesprzeć, którzy by chcieli z nami popracować, którzy by chcieli coś pomóc przy turnieju, przy organizacji, nawet przy rozdawaniu nagród. No wiele rzeczy jest, które jeżeli ktoś nie czuje się, powiedzmy, tancerzem, a chciałby być częścią takiego projektu, to i pomóc w jakikolwiek sposób, to my zapraszamy.
Pomóc, tak.
Jeżeli ktoś chce sponsorować, jesteśmy organizacją zarejestrowaną jako niedochodowa, także fundacja działa charytatywnie, można nas wesprzeć w ten sposób, można nas wesprzeć fizycznie, przyjść, pomóc,
Pomóc przy turnieju.
choćby i poklaskać, i bić brawo, i wesprzeć słowem i czynem. Także chętnych zapraszamy i do współpracy, i do tańca, i do kontaktu.
Do kontaktu.
unitedindance.org, info@unitedindance.org to dwa miejsca, pod które zdecydowanie powinniście zajrzeć, żeby skontaktować się.
I zapraszamy na Facebook. Tam też naprawdę sporo jest filmików, sporo. Możecie naszą parę już poznać wcześniej. Możecie się troszkę więcej o nas dowiedzieć, możecie się dowiedzieć więcej o samym turnieju. Ola ma techniczne pogadanki, ja mam pogadanki folklorystyczne, także można po prostu się więcej rzeczy dowiedzieć.
I o tańcach, tak. Takie, o tańcach narodowych, tak. Dużo dowiedzieć, tak.
Tak.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie, dr Ola Głodek i dr Justyna Zawadzki, dwie najbardziej roztańczone panie doktor w Chicago. Czekają na Was i 30 listopada, i 6 grudnia. Dziękuję pięknie.
Pięknie dziękujemy, zapraszamy.
Dziękujemy. Dziękujemy, panie redaktorze.